W, to tyle z mojej strony. W, jeżeli macie Państwo pytania, to bardzo proszę.
W Polsce dwadzieścia cztery, bardzo proszę.
Dzień dobry, Piotr Pawelec, Telewizja w Polsce. Panie marszałku, czy ta zasadnicza reforma koalicji, o której pan mówił przed chwilą, to zmiana premiera pana zdaniem? Czy da się w tym trudnym położeniu ustrojowym, jak pan też powiedział, funkcjonować z premierem Donaldem Tuskiem na czele? To pierwsze pytanie. A drugie, jak pan się czuje jako cel numer jeden obecnie tak zwanych silnych razem, czyli najbardziej betonowego elektoratu Platformy Obywatelskiej? Mówiąc krótko, czy po ludzku pan się czuje stłamszony przez koalicjantów? No i trzecie pytanie, czy pan wie, jakie było źródło przecieku a propos tego spotkania? Czy to możliwe, że fak- faktycznie funkcjonariusze S O P poinformowali o tym?
Wydaje mi się to bardzo mało prawdopodobne, ale też wie pan, ja nie mam w sobie takiej jakby ochoty prowadzenia jakichś śledztw, jakichś dochodzeń. Tak, jak mówię, to miejsce spotkania było błędem. Natomiast ja nie robię nic złego. Znaczy rozmowa z przedstawicielem opozycji, z liderem ważnej partii opozycyjnej w wykonaniu marszałka Sejmu nie jest niczym złym. I mam wrażenie, przepraszam, w moim świecie jest czymś dobrym. Bo uważam, że to jest właśnie zadanie marszałka Sejmu. Nie siedzieć tam w gabinecie zamkniętym na cztery spusty i przyjmować tylko ludzi ze swojej koalicji, żeby trzymać ten cały Sejm po swojej stronie. Nie, jesteśmy w takich czasach, że trzeba rozmawiać i z tymi, i z tymi. Więc jeżeli proszą o rozmowę, odpowiadam. Tak, siadajmy i rozmawiajmy. Ja mam w sobie naprawdę dużo zaufania do ludzi i takiego przekonania, że no wiecie, to, to naprawdę nie jest żadna czynność religijna, to nie jest zdrada małżeńska, to nie są jakieś opowieści, o których słyszę. To jest rozmowa dwóch polityków, z których jeden przedstawia swoją opcję, a drugi przedstawia swoją, więc nie zamierzam teraz tropić źródeł przecieku, zastanawiać się, to jest absurdalne i w ogóle ponad, ponad moje zajęcia. Natomiast pyta pan, czy przywództwo Donalda Tuska. Donald Tusk stoi teraz przed potężnym wyzwaniem. A my umówiliśmy się, wybierając go i desygnując na premiera, że chcemy mu w tym wyzwaniu pomóc, no bo <laughs> to jest rząd, do którego wszyscy wchodzimy. A więc teraz, w tym trudnym momencie, kiedy te w półtora roku rządu pokazało, że mnóstwo rzeczy zostało zrobionych, ale też wiele nie zostało zrobionych, że często rozmijamy się z oczekiwaniami ludzi, że ludzie idą dzisiaj w inną stronę, to przed Donaldem Tuskiem stoi potężne zadanie ułożenia tego narzędzia koalicji, którym jest rząd, podstawowego, sprawczego, tak, żeby to działało, a nie nie działało przez najbliższe dwa lata. I dlatego my uczestniczymy w rekonstrukcji tego rządu, prosząc premiera, żeby przedstawił swoje rozwiązania, żeby przedstawił swój pomysł. Nie rozmawiamy dziś o zmianie premiera. Rozmawiamy o tym, jak z tego rządu, który w, no nie jest najbardziej lubianym przez Polki i Polaków rządem, uczynić rząd, który będzie niósł ludziom nadzieję, a nie poczucie jakiegoś chaosu, rozedrgania, niepewności. To jest po pierwsze oczywiście komunikacja, bo jak mówię, dużo rzeczy zostało zrobionych, ale też bardzo ważną rzeczą jest to, żeby ten rząd sensownie poukładać. Przychodzi premier, mówi, ja mam taki pomysł, my mu mówimy okej.
Ja uważam, że to nasze ostatnie spotkanie piątkowe, czterogodzinne, było dobrym spotkaniem, bo było spotkaniem niezwykle konstruktywnym, gdzie przeszliśmy w zasadzie przez, zmapowaliśmy wszystkie punkty, które mogą jakby kliknąć, te, które, w których może być jakiś opór. Jesteśmy umówieni na kolejne spotkanie jutro i mam nadzieję, że będziemy w stanie z tym, z tym szybko dojść do ładu, zgody i po prostu przed jeszcze rozjechaniem się Sejmu na wakacje ten projekt zamknąć. I wtedy dać mu szansę, dać mu czas. Wierzę, że się uda.
A ten atak koalicjantów, ten hejt w internecie.
A wie pan, to już zna pan, zna, wie pan,
Czy da się taką koalicję utrzymać, która się wewnętrznie tak skłóciła?
<laughs> wie pan, zna pan, bo się interesuje pan polityką, podobnie jak nolens volens ja, więc wie pan, jakie są czasami, bo tak bywa w polityce, stopnie braku sympatii, o tak delikatnie powiem, że jest brak sympatii, głęboki brak sympatii, a później jest koalicjant. No czasami tak bywa. Czasami jest to kolega z listy, czasami jest koalicjant. Ja jakby chcę powiedzieć jasno, ja rozumiem emocje, które dzisiaj ludzie mają. Ja rozumiem te emocje. Trzaskowski przegrał, a miał wygrać. Miało być inaczej po tych dwóch latach, a jest tak, że ludzie czasami mówią, hej, no ale to jest na pewno to, na co się umawialiśmy i, i tu trzeba to z pokorą przyjąć i bić się w piersi i iść do roboty. To jest, to jest dzisiaj rzecz, którą, której ludzie od nas oczekują, a nie jakiejś nie wiadomo jakich historii. I jak się ma dwa takie faktory, no to, no to, no to w tym momencie rozumiem, że jest frustracja. Natomiast i okej, ona się dzisiaj wylewa pewnie w znacznej części na mnie, przeżyję, to nie takie rzeczy przeżyłem. Natomiast chcę bardzo jasno i twardo powiedzieć, stoję przy swoich wartościach. Jeżeli się z kimś umawiam na koalicję, to tę koalicję robię. Jeżeli ktoś chce ze mną rozmawiać, to z nim rozmawiam. Bo są takie spotkania, z których nie ma podpisanego protokołu, konkluzji i tym podobnych rzeczy. Jest wymiana informacji. Od półtora roku, będąc tutaj w Sejmie, korzystam z tego przywileju, jaki daje mi ta funkcja. To jest pewien... Między nami mówiąc, trzeba by było kiedyś pomyśleć też przy okazji takich sytuacji i takich napięć, jakie my dzisiaj w Polsce mamy, o uwolnieniu marszałka Sejmu od bagaża, bagażu partyjnego i wprowadzić takiego marszałka Sejmu, jak jest w krajach skandynawskich. To znaczy takiego, który realnie może być arbitrem, który realnie może rozmawiać z bardzo różnymi stronami reprezentowanymi w Sejmie, bez podejrzenia, że realizuje jakiś swój interes albo że dzieje się jakaś inna rzecz. To stabilizuje system. I dzisiaj rolą marszałka Sejmu jest rozmawiać, jest wyciągać rękę. Proszę pamiętać, że ja jestem tym marszałkiem Sejmu, który po raz pierwszy zaprosił do stołu przy konwencie seniorów koła poselskie. Tego nigdy nie było. My jako koło w poprzedniej kadencji nie korzystaliśmy z tego. Ja nie mam problemu, że tam jest Zandberg, Skalik czy, czy, czy Kukiz. To się po prostu ludziom należy. Więc ja tak robię, tu stoję, inaczej nie mogę. Tak się będę zachowywał, a jak mówię, Tylko miejsca spotkań muszę dość precyzyjnie dobierać.
Skoro pan, panie marszałku, jest
Ale panie redaktorze, jeszcze
Panie redaktorze, bardzo proszę,
zadowolony z tej
są koleżanki i
panie redaktor,
koalicji, to skoro
koledzy.
panie redaktorze, były trzy pytania, ja poproszę o jedno pytanie jeszcze.
pan, panie marszałku, jest zadowolony z tej koalicji, to dlaczego pan z prezesem Prawa i Sprawiedliwości rozmawia o ratowaniu Polski?
Panie redaktorze.
To jest cytat.
Ale ratowanie Polski, wie pan, ma bardzo wiele wymiarów, bo my dzisiaj rozmawiamy o ratowaniu Polski, panu może się to kojarzyć oczywiście, to zróbmy inną koalicję i może komuś inaczej tak się kojarzy, a mi się kojarzy z pytaniem, dobrze, jak ułożyć teraz nasze relacje, żeby były jak najbardziej efektywne, a nie napięte ze Stanami Zjednoczonymi. A co zrobić, żeby w ekstremiści nie zawładnęli Polską? A co zrobić dzisiaj, żebyśmy mieli pewność, o czym prezydent Duda kilkakrotnie mówił na Radzie Bezpieczeństwa Narodowego w obecności prezydenta Nawrockiego, że ścieżką dla Ukrainy powinno być włączanie jej do Zachodu, a nie pozostawianie samej sobie na Wschodzie. To jest dzisiaj, ja tak to rozumiem, ratowanie Polski. Natomiast mówię, daję każdemu prawo do przychodzenia do mnie z bardzo różnymi pomysłami politycznymi. Natomiast ja rezerwuję sobie prawo, żeby asertywnie i jasno powiedzieć, jestem zainteresowany bądź nie jestem. W tej sytuacji nie jestem i pozostaję w szacunku.
Szanowni Państwo, jesteśmy już w czasie tak naprawdę, więc panie marszałku, czy jeszcze jedno pytanie, tak?
Dzień dobry, panie marszałku, Justyna Dobrosz-Oracz, Telewizja Polska. Kilka takich podstawowych pytań. Po pierwsze, czy na spotkaniu rzeczywiście, bo tak wiemy nieoficjalnie, była mowa o tym, żeby został pan w fotelu marszałka? Czy była taka dyskusja?
Nie. Nie było takiej dyskusji.
Nie było. Kiedy się pan spotykał pierwszy raz z prezesem Kaczyńskim?
Kilka tygodni temu, ale nie pamiętam dokładnie daty. To było kilka tygodni temu.
Ale po wyborach prezydenckich, czyli po trzeciego czerwca?
Tak, po wyborach prezydenckich, tak. Tak, po trzeciego czerwca, ale nie pamiętam dokładnie daty.
Bo, do bo mówił pan trzeciego czerwca, że nigdy nie rozmawiał pan z Jarosławem Kaczyńskim, dlatego ta data jest ważna.
Nie, na pewno po trzeciego czerwca, na pewno po trzeciego czerwca to było spotkanie, jak mówię, trwające tam ze czterdzieści pięć minut. Musiałem jechać po dziecko, mówiąc zupełnie wprost, i przerwaliśmy rozmowę w połowie.
Nieoficjalnie mają, przepraszam cię, nieoficjalnie też niektórzy twierdzą, że przeciek przeszedł no, z Prawa i Sprawiedliwości, nie z żadnego S O P u.
Tak?
W związku z czym, czy czuje się pan ograny przez Jarosława Kaczyńskiego?
Nie.
A dlaczego się pan nie czuje ograny, skoro, skoro cały nawet elektorat pana partii mówi o panu per zdrajca i sam pana, sama pan to, uburza pan pana to?
A dlatego, że wie pani, po pierwsze, nie mam wrażenia, że cały, to jednak pewna nadinterpretacja. Są ludzie, którzy potrzebują wyjaśnienia i przecięcia wątpliwości, w związku z powyższym dzisiaj przychodzę i w jasny sposób je przecinam, mówię, jak wygląda sytuacja. Natomiast no, ja mam taką naturę, proszę wybaczyć, że nie podejrzewam ludzi o złe intencje, a więc nikogo nie podejrzewam o złe intencje. Proszę mi pozwolić zostać w swojej świętej naiwności w tym zakresie. Nie podejrzewam ludzi o złe intencje. Jeżeli ktoś prosi mnie o rozmowę, rozmawiam. Jeżeli ktoś prosi mnie o decyzję, podejmuję decyzję. Nie widzę nic złego. Przeciwnie, widzę coś bardzo normalnego w tym, że ludzie ze sobą rozmawiają. Jeżeli ktoś widzi w tym, że ludzie ze sobą rozmawiają, coś nienormalnego, to nie jest mój świat. Ja się z niego, nie chcę nie powiedzieć wypisuję, ale nie chcę mieć z nim nic wspólnego. Nawet jeżeli ma mnie to kosztować utratę sympatii tej czy innej osoby. Tak, będę rozmawiał. Chcę, mogę i będę rozmawiać.
Bardzo dziękujemy.
Kto zabiegał o to spotkanie jeszcze tylko?
Przepraszam?
Kto zabiegał o to spotkanie, szczególnie to pierwsze po drugiej stronie?
Druga strona. Druga strona zaproponowała to spotkanie, Ja na to odpowiedziałem pozytywnie. No tyle mogę powiedzieć w tej sprawie. Też w, musicie Państwo mieć świadomość, że no, rzeczy czasami są po prostu bardzo proste. Ktoś prosi o spotkanie i się na to, na to spotkanie, na tę prośbę o spotkanie opowiada. To nie są jakieś wielkie rzeczy. I też nie jest tak, że w, kiedy, nie wiem, spotykam się z Mariuszem Błaszczakiem na przykład, tak? Bo to też jest wysoki przedstawiciel Prawa i Sprawiedliwości, od razu muszę z tego robić nie wiadomo jakie wydarzenie, bo jak mówię, są spotkania, które po prostu służą wymianie informacji. Przychodzą do mnie na przykład posłowie PiSu, również funkcyjni w klubie, z projektami ustaw, na których im zależy. Widzą, że coś się zmieniło w tym sensie, że można gadać. No to gadajmy. Ja uważam, że to jest bezpieczniejsze dla Polski, a głosować i tak będziemy tak, jak, jak będziemy głosować.